Siemanecko widzowie, dzisiaj gramy w Gorilla Taga na polskim serwerze. Ostatnio to się trochę źle skończyło na Amongusie, bo ludzie tam przeklinali i tam byli serio nienormalne to było. Połowa tam sceny jest <laughs> z piknięciami, bo to jest kanał family friendly. A dziś gramy Gorilla Taga. Uczmy się chyba biegać w Gorilla Tagu, bo nie umiem w ogóle biegać. Au, co to się, ale się zlagowało coś. O. Nie umiem w ogóle biegać w Gorilla Tagu, tylko trochę się nauczyłem, ale i tak jest mi ciężko. Dobra. Room mm, i P O L S K A. Mamy Polskę i dajemy Enter. No i mamy loudly, dobra. Jest osiem osób. Zobaczmy. Co będzie toxic H P ludzie.
Skąd masz mody?
To nie są mody, on tak pięknie śpiewa.
Właśnie! Nie, właśnie widziałem, jak on coś tak klikał.
A nie, a nie, to tylko klika na swoim zegarku na rapowanie.
Dużo razy widziałem.
On tylko klika na swoim zegarku coś tam zrobi rapowanie.
<laughs> Yo! Yo!
Sonic, Sonic, Sonic.
Dobra, widzowie, ja to muszę wstawić.
Jeżeli grasz na Pico, to pewnie znasz się na speedzie. Mam pytanie.
Widzowie, na pewno muszę to wstawić, tą piosenkę. Ja nie mogę tego odpuścić, widzowie.
Mam pytanie. Czy jak na Questa trzy bez Steam Linka, bez żadnych modów, bez niczego szybko biegam?
Nie mogę po prostu.
Weź oceń.
Nie mogę. Co to jest? Try on. Wow!
Szybko czy nie?
Widzowie, muszę to wstawić, tą piosenkę. Będą prawa autorskie, ale tymczasem to, demonetyzacja? Wow!
Są przeznaczone do G T A.
Dobra. <laughs> Co to?
To jest Pico. Mój
Might give do robił. Eee! Gościu, <laughs> spieprz.
On gra na Pico, dlatego tak biega. Na Pico to jest normalne.
On sekundę,
Ja też się zas... Ja się zastanawiam, czy sobie nie kupić właśnie Pico.
Co?
A Quest trójka nie będzie lepszy? Ja gram na Questach dwu...
sekunda mija, on już...
Ja gram na Questach trójki, ale nie.
Kto mówi o questie trójce?
Pico kosztują tyle, co Questy trójki teraz?
O właśnie, o to mi
Kto mówi o questie trójce?
Za dwa dwieście coś takiego.
klikałem, tu tak klikałem, to mnie tak
Ty masz czy najnowszy Pico? Ty masz Pico cztery Pro czy nie?
Ej, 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 ty, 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 ty.
Dasz Pico cztery Pro? E. Pico cztery Pro?
Ej, ty, ty. Ty mówisz o MetaQuestie trójce?
Ja gram na questach trójkach, no.
Ja też gram, pozdro. A jak, ile masz pamięci?
A ja gram na dwójce.
Ty Mefedron, dawaj wyścig.
Ile masz, ile masz pamięci?
Mefedron, dawaj.
E.
Ale ja przegram.
Co?
Ile masz pamięci?
Nie no.
pięćset dwanaście giga.
No, to tak samo jak ja.
Ja go to nie da... Ja go to nie prześcignie tego Sonika.
Mefedron, dawaj wyścig sam. Tylko, tylko spróbuj mi przejść ziemię.
No, jakiegoś mamy gościa, który... <laughs>
Mefedron, jak chcę wyścig, chodź.
Ty biały, pójdź to jest teraz. <laughs>
Do końca, biały! Biały, do końca!
O, czekaj, ty, bo ja mam
Majtki w dół. <laughs>
Kupię.
Oh my god. Ulala, tralala, ua, ua, ua.
Grasz na questach trójkach?
No.
Ja sobie chyba oczy
Kurde. Śmieciu.
Ej, nie, no ja...
Kurde.
Jak? Biały!
Kurde, to trzeba się ruszać, no nie mogę kontrolerem ruszać. Jak coś przywalę zara, to już mnie ręka boli, powiem wam. Tak przywaliłem, że mnie ręka boli cały dzień.
Ej!
Chcesz rejsa? Chcesz rejsa?
Ej!
A ile ja mam tych? Bo to jest od codziennie ten, dostaję coś za wbijanie.
Które oczy se kupisz?
Ja mam tysiąc trzysta Roxów.
Ja, ja
Trzy. Mefedron, odliczaj! Mefedron, odliczaj!
Kurde.
No ja bym nikogo nigdy, chyba że ktoś mnie wkurzy.
No bo ja z nim robię rejsa, trzy, dwa, jeden i stój tam.
Znaczy, ci, którzy się, ci, którzy mnie wkurzą, to się nie liczą,
No chyba, że ktoś się wkurzy.
Yo.
ponieważ oni, oni,
Ta, Igor Okeza takiego sobie kupię. Nie, to jest takie trochę...
Dobra, ja, ty masz moc.
To jest ile? trzysta pięćset?
tak nie robię.
Nie, to ma tysiąc pięćset.
Wciąż mam wszystkie
Yo, ile to kosztuje?
Ej, Mario!
A ja chcę jakąś czapkę. Kac. Sobie po tu jestem obok tego, by mnie przywalił. A ja nie mogę tak, ja muszę... Kurczaki. Ej, nie ma tu żadnych ciekawych czapek, serio.
No i kup, te fajne są.
Kurde, zaraz w coś przywalę padem lub...
Nie wiem już.
Nie, bo mam trochę shiny rocków na tym koncie.
Mam.
Mefedron, kup spoko oczy.
O, co tu mamy?
A moją lokalizację znasz?
Pa, jakie hapeciuszki, ale pa, ile to kosztuje? Na nic mi nie stać.
Zadania ci dawają?
No, no i masz.
Coraz to lepsze będziesz miał.
Złota.
Ja ci podałam moją prawdziwą lokalizację.
Jak ty mi w ogóle nawet nie chcesz... Jak ty mi nawet nie chcesz podać
Mefedron!
Kurde.
tego Instagrama.
Mój kolega umie grać w Gorilla Taga, widzowie.
Myślisz, że
Taki jeden.
Ja miałem takie coś, tylko że to jest tracking glitch.
Nie chcę. Daj, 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 o dupy daj.
Co?
Nie mogę.
Ej, ja muszę to wstawić. Kij z tym, że są prawa autorskie i przekleństwa, ale to jest muzyka.
Jest! Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
To jest bić.
Dzięki.
Ej, kupuję to.
Co to jest?
Smaczek, ślinka leci.
Co to jest?
Kupuję to chyba.
Bomba! Bomba! Bomba!
Widziane.
Bomba! Bomba!
Ale co?
Gówno, dupa.
Ej, co jest?
Poliki by ci pasowały, do wszystkiego poliki pasują.
Jest zły znak, ponieważ... Ponieważ pokazują czerwone oczy.
Ej, tu przez chwilę...
Herobrine.
Jezu, całe życie będę miała traumę z tego boksa, nie?
Co?
Ja miałam siedem lat, jak go nie oglądałam.
O kurde! Mnie kolega uczył.
Teraz mam osiem. Crazy.
Ej, tobie by pasowały te poliki, wiesz, te, które ja mam, bo do, te poliki do wszystkiego pasują.
No wiem. No ale nie ma ich. Mi wszystko pasuje.
Były miesiąc temu około. Where are you now?
Ku... A!
Atlantis.
Utknęłem!
Under the sea.
O chuj.
Under the sea.
Nie, o co oni tu gadają? Miałem se grać, ale oni tu nie grają, oni tutaj kampią.
Idę na prywatny kod i zaraz myślę.
Ej, kupuję to. Ja muszę prędkości nabrać.
No. Nie, proszę, nie.
Ja to kupiłem?
Zmieniam kod.
Tak tego nie lubisz.
Do widzenia.
O!
Dosyć
Myślałem, że ja to kupiłem. Yo! Się wystraszyłem.
To jest pełne.
Co to jest?
Albo to chcę to. Ja chcę to.
Co tu mamy? E, co to jest? Gorilla Tag to film o Gorilla Tagu. Tutaj mamy mapę Gorilla Tag Las. <laughs> Yo. Ej, bo ja prawie przewaliłem szafkę, ty. Wariat. Ej, ja mogę po tym się spinać? Tylko ja nie mogę...
Yo, co to? Ty, ja mogę się po tych rurach spinać? Ej, mogę, co jest? Oki big brain. Ty, ja mogę tą kamerę... Fuck, nie mogę. O, ciup. Monkey banana, ale to banana. Monkey banana. O kurde. O, o. O, kurde. No co jest? Nie mogę się tak wybić na górze? No, mogę. Ale nie złapałem się. O. Kurde, poskoczyłem w realu.
Nie jesteś nowy, kliknij to. No właśnie, nie jesteś nowy.
Co jest?
A to?
O, questy mi spadły. O, ja tu jestem. Ile jest? W początek, widzowie, był przekichany. Oni chyba już grają. Idę tam zobaczyć na dół. Ej, rękę mi. <laughs> Porno.
To to
<laughs> A spadł pod mapę.
Gra.
No, nauczę cię.
Gra!
To mnie nauczy grać.
No, gra! I tak sobie zmieniam kod, no widzę.
No nie, zostań.
Ty, mefedron, mefedron, mefedron. E, mogę stworzyć grupę.
Dobra, czekaj. Ja spróbuję. Bo ja wcześniej w ogóle ład się prawie nie ruszałem, co nie? W, w Gorilla taka teraz? Tak, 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 tak. Kurde. Tak, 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 tak. No trochę się blokuje. Ale lecę jakoś. O kurde, ale gdzieś wpieprzyłem.
Nauczysz mnie grać?
Ja sam nie umiem grać, ja sam <laughs> dopiero gram w dwa dni w to. Mm. Jakiego masz questa?
Yy, nauczysz mnie grać? <laughs> Co mówisz? Jakiego mam?
Jakiego masz questa?
Ja dwójkę mam.
Co?
Dwójkę mam.
O.
O właśnie, dawać sub, dawać suba.
No, hejta. Dupę dostanie, nie będę mu promować kanału, co ty? Nie będę mu <laughs> promować kanału. Ja tylko tam, <laughs> aby dawał suba, nie będziecie mu subować kanału. Ni dupa. <laughs> Chłop chciał chcieć zapromować się. Co to jest? Bro, what the hell? O, e, ale zlagowało mi questa.
Nie ma innych.
Casual? Ty, co jest? Co to jest za mapka? Nie widziałem, nie idę tam. Nie chce mi się. Jezu, jak ja tu się chodzi? Patami trzeba ma ała, machać. Dobrze, chociaż umiem teraz się chociaż ruszać po mapie. Widzowie. Lecimy tu, tu, tu. Ej! Biały! Ej, biały! Puść jak w U S A tylko Gaylona.
Kurwa! Nie ściągaj mi gaci! Szatana!
<laughs>
Ale masz wielką pałę!
Ej, biały, puść Gaylona, ale jak w U S A.
Yo! Mefedron,
Nie mam. Nie mam U S A. U S A nie mam pobranego.
A co, na czym ty grasz?
Klaudii, ile masz lat?
A, a weź ustaw C T.
Na
No ja.
Ustaw C T.
Nie! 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 Nie zbanują mi film! Nie, proszę, nie! Nie! Odejdź, zbanują mi film na YouTubie! Nie! Proszę, nie! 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 O nie! Zbanują mi przez siebie film na kanale, bo muszę to, te, muszę to wyciąć.
Klaudii, bo leci Kladoksa.
Nie wycinaj mnie, ty!
Ej, a to może ja...
Ej, ty na TikToka nagrywasz?
Klaudii. Mówimy mamie.
Ty biały, ty na
Nie, on nie nagrywa na TikToka.
kanał nagrywasz?
O! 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 Co się tam śmiejesz? Nie.
Ej, mefedron! Ej, nauczysz mnie grać? A nie, bo ty mówisz, że to jest nie.
Ale to może dlatego, że ja go nie mam... Ja go nie mam tego do...
Dobra, chrzanić!
Ty, ty nauczysz mnie grać?
Robi. O, się pytamy, ile...
Ja nie umiem grać.
No, no.
Bo widzę właśnie.
Płacę, to coś daję.
Ja też nie umiem grać.
Ale to był tracking glitch. Ale to był tracking glitch.
Wie, mówiłem.
Dobra, czekaj, Mefedron.
No kurde, jak to wejść na te drzwi?
Ogólnie ja mogę jedynie czego was teraz nauczyć, to chyba wallruna, bo jak widzicie, siedzę pod ładowarką i
O, prawie. No, pa. Serio dostanę bana na tym odcinku <laughs> z tego hopa. Beka. Beka jest, ale jak... No nie! No nie, proszę! Tato, nie bij! Tato! Tato!
Ty, czarny, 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 czarny. Czarny,
Ej, Mario, tylko że nie mogę dołączyć na rozmowę, nie wiem czy...
No kuźwa, mówię, że wiem! Dobra, chodźcie na Foresta.
Ale w ogóle ja go nie mogę zaobserwować, nie wiem czemu.
Co?
Hihi, hihi jest na jedynce.
O, o, rękę sobie wykręciłem! Mm.
Czekaj, już ci mówię, mówię ci prawdę.
A,
Czekaj, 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 czekaj.
o, rękę sobie wykręciłem.
Na jedynce.
A,
Możesz do mnie dołączyć. Nie chcesz?
czekaj. <laughs> Chodź tu. O. Dzięki. O, czekaj, bo tak muszę zrobić.
Aha. Bo jakby ja z tobą dzisiaj gadałem i dobra gadać.
O, dobra. O, ła.
Mam niewolnika i to czarnego! Zbyt miło się czuję.
<laughs> Dzięki, będziesz na YouTubie. <laughs>
Co ty powiedziałeś?
Będziesz na YouTubie. Nie, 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 nie.
Ile masz ten suba?
Co? tysiąc trzysta.
Ile masz suba?
tysiąc trzysta.
O, ja mam na TikToku tysiąc siedemset.
Ale na TikToku, na TikToku miałem dziesięć tysięcy.
No to ładnie. A, e, chwila, chwila, chwila. Jak masz na YouTubie?
E, Loudly, ta, Loudly podłoga, tylko ja mam taką samą nazwę jak tutaj, tylko podłogę mam pod, ko- na koniec.
Hmm. No to miłego ci życzę.
Dzięki, dzięki.
Ej, weź
Nie puszczaj nie, Eriki, nie, proszę. Biały, biały, nie puszczaj Eriki, nie. Kolego, nie.
Pewnie ty grasz w grę, nie Rankedów nie
Ja ci nie mogę. Nie mogę cię
Jak nie? Ja mam kolegę, który ze mną lata.
Ej, ile osób? Jed... Nie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć osób na polskim serwerze. Wow! Ej, co to jest? Chcę to złapać. Ej, mam robaka, patrz! Ej! Ej! Robaka mam!
Ej, łap mnie, łap mnie.
Co jest?
Ja też chcę.
<laughs> Robaka mam.
To jest.
Ej, abyś mógł mnie tam wziąć na...
O, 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 o.
Daj trafię.
Oj.
Ucieka ci. O, złapałeś.
Ty.
Mamy silniki. Pa, silnik!
Mmm, miau, miau, miau.
Pa, zobacz, mamy silnik, mamy silnik, pa.
Uuu.
Mamy ogień z dupy, zobacz.
Aha, zostawiłaś mnie, jak śpiewałem sto lat.
Ile? Jezu, rozładowamy się!
Au, a, mi strzeliła ta ręka. Ale mnie boli ona. Yo.
Weź mnie na tutoriale.
Chcę, jakbym umiał biegać po tym drzewie.
Ja się identyfikuję jako helikopter bojowy.
Bio. To hell. Ej, to jest najciekawszy odcinek z V R-a. <laughs> Ej, chyba, chyba więcej nagrywać Gorilla. Tak, ale tutaj widziałem, jak kolega to robił. Ale to nie, nie mogę się odbijać od tej ściany. Tylko muszę spinać się po tej ścianie. No patrz. No patrz.
Ej, dobra. Nie, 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 nie. Różowy złap mnie, a ty mnie... Gdzie wy jesteście?
Ej, co tu jest? Co tu jest?
Na tutoriala. Na tutorial, ej, ale czekaj. Ej, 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 Mefedron, mam pomysł.
Yo!
Tak do góry tam.
Private casual.
Ej, ale gdzie wy jesteście?
Co jest?
Nie, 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 nie. Tamtędy, tutaj się, tutaj, pa, tutaj chyba jest
A mnie ta ręka prawa boli. Ała! Ile jest filmu w odcinku? Dobra, jestem. Ja chcę jeszcze więcej tego nagrywać. To jest zarąbiste. Miałem iść teraz montować film na jutro. Bo to jest film na pojutrze. Ale... Ale... Ała. Ała. Ale... Fajnie się bawię, więc długi będzie odcinek. Mam to gdzieś. Wywalone w tą pamięć telefonu mam. Jakoś to zrobię. Będzie mniejsza grafika, ale macie zabawę chociaż z rozmowy. I macie te <laughs> piosenki. Znaczy, nie, ja będę mieć demonetyzację, co nie? No to chyba nie wiem, co ja nie dostanę bana filmu. Jak on to, ja jak to puszczę. Tylko ja uciekam stąd. Bo chłop puszcza Erikę, a to jest niemiecki hymn trzeciej sezji, ja to wyślę koledze. Film, no co jest? Ja nie umiem tu spinać się. Dobra, umiem. Cicho. O kurde. Co jest? Ej, jestem ciekaw, czy na ten domek to skoczę.
A możesz y, nie być taka...
Fuck, nie to. Wow! Wow! Ty, co jest? Jak? Ła, liść. O, a no nie! Fajną zabawę miałem. Ej, ja tutaj nigdy nie wchodziłem na ten domek. Uff, o nie. Już to jest, to będzie ciężkie. O, fuck. Ej, tak się da. Tak to mogę wchodzić. O nie, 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 proszę, nie, tato nie bij, tato nie!
Jak ty tam wchodzisz? Kurę.
Mario!
A mogę tak? A, albo nie, albo, albo tak? Patrzcie, powolu. O, a, no nie!
Mario, wiesz, Mario poleciał już nie.
Pomóc ci?
Pomóż, no.
To ja ją.
Jak? Przysięgam. Ile ty grasz w tego, <laughs> w tego, tego?
O, jesteś Mario!
Dopiero co zacząłem.
Nie, Mario! Mario, podobał ci się lot?
Jest! <laughs> Udało się z pomocą. Dzięki. Dzięki, Rafi.
Ej, złap mnie za rękę.
No, no żartuję!
Piosenkę.
Zabiorę cię w fajne miejsce, chodź.
Kto, ja?
Jak mi ktoś teraz zaśpiewa piosenkę rockową, kupuję mu pięćset Shiny Rocksów.
No?
Jak on zaraz puści Erikę, widzowie. Co jest? Jestem na tutorialu.
Chodź, czarny, chodź.
No?
Yo!
Co jest? Chodź, czarny. Chodź.
Ja nagrywam na YouTube jak coś.
Tam w ogóle możesz iść, no.
Nie wchodź tu, nie wchodź.
Co?
Ej, mówi, mówił prawdę. <laughs> Ej, a co teraz? Ej, co teraz? Ej, co jest? Ej, widzowie? Ej, mam nadzieję, że to nie jest taki ban na przykład, że zbagowałem grę i tam wszedłem, co nie? Gorilla, tak? Mam nadzieję, że się włączy. Jednak, you're banned. <laughs> Nie, bym się zdenerwował na tą grę. Co jest? Nie. Ała, lag. Jak zawsze. Nie, nie dostałem żadnego, o, żadnego bana. Ani nic. Dobra, wracam na ten serwer. Polyka. Normalnie wywaliło mi grę. Co jest? Nie wiedziałem o tym. Ciekawe, to będzie to samo. Idę zobaczyć niki. Od razu. Co tam jest? Ej, no dawaj, zaloguj się. Co, ja dostałem bana? Halo. Ej, ogólnie chyba... Ej. Ej, bro. Ej, napiszcie mi w komentarzu, o co z tym chodziło. Czy ja dostałem bana, czy co? Co jest? Palu... Loguje się i nic. Ej, no nie.
No co jest? Widzowie, chyba dostałem bana właśnie na Gorilla Taga. Napiszcie mi w komentarzu, o co chodzi z tym. Piszę cały czas loading. Loading. Nie, dostałem, czy dostałem bana, czy nie.
Bro,
To jest jakiś inny serwer, to nie jest. Więc nie dostałem bana. Ale chyba na ten polski serwer to tak. Dobra, widzowie, ja żegnam z wami się mm, i zaraz to załatwię, to zobaczę, o co z tym chodzi. Ja żegnam, widzowie. I... O! Aha. Ym... Zakończymy w taki sposób. Zaraz. No, odcinek przypadkiem zakończyłem. E, dogry, dogry, dogrywam to dla, cie, dla was, bo muszę, muszę się zapożegnać przecież. Nie mogę bez pożegnania. Więc widzowie, widzimy się w następnym odcineczku. To jest odcinek w sobotę. W niedzielę zobaczymy... A nie. To jest w niedzielę ten odcinek, widzicie. Jeszcze poniedziałek, wtorek, środa macie odcinki. Przez te chyba wtorek, poniedziałek, wtorek, środa będzie z T F Simulator. Jeszcze może jakiś V R chat i Rec Room, może z kolegą będzie V R chat. A jeszcze będzie NoClip. Na pewno może jutro, może na jutro nagram e, NoClipa V R. Mm, NoClipa V R. Nagram horror, a przez dwa dni będziecie mieć T F Simulator, co nie? Aby, bo będziemy go przechodzić, co nie, na maksa. I czasami będzie Gorilla Tag, i czasami będzie Amogus. I czasami, no i tylko te trzy gry będą, więc no może czasami Rec Room i V R chat, tak znajdę jakichś kolegów tam. Więc widzowie, żegnamy się i ja lecę dalej. Siemaneczko i miłego.